Słuchajcie, Polacy źle wymawiają to słowo. A widzicie? To słowo, nie te słowo. Nauczyłem się i już nigdy nie zapomnę. Niestety Polacy źle wymawiają can. Może to jest przesada, żeby powiedzieć, że źle wymawiają, ale nie wymawiają tak, jakby mogli. Co mam na myśli? To słowo can można wymówić na dwa sposoby. W szkole pewnie się uczymy i każdy myśli, że to jest tylko i wyłącznie can. Can. And you would be 50% correct. Bo pewnie nie słyszeliście o can. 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 Można powiedzieć can i można powiedzieć can. Can to każdy zna. Can to jest tak zwany weak form, czyli zredukowana, dźwięcznie zredukowana wersja jakiegoś słowa. I to głównie redukujemy właśnie takie gramatyczne słowa, na przykład can, ale zrobiłbym osobny odcinek o tym. Musicie po prostu wiedzieć, że can bardzo często i myślę, że nawet częściej niż can wymawia się can. Can, can. Jak mówię to teraz samo can, to brzmi absurdalnie, ale jak wkleję to w zdanie, zobaczycie, że o, faktycznie tak się mówi, to brzmi lepiej, naturalniej. Mój cel dzisiaj jest po prostu przedstawić wam ten can. Mam nadzieję, że zaczniecie go używać i będziecie brzmieć naturalniej. Na początku, jak się to faktycznie wymawia? Can, can, can. W zasadzie zamieniamy silną samogłoskę a, can, can na y. A na y. I co to jest ten y? Y to jest najczęściej używana samogłoska w języku angielskim. Się nazywa schwa. It's the weak vowel. Czasami mówi się na to lazy vowel. I to jest właśnie wskazówka, the lazy vowel, bo tu naprawdę nic za bardzo nie robimy z buzią. Wszystko idzie z gardła, buzia lekko otwarta. Y, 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 just y, y. Potrafimy jako Polacy robić te dźwięki. Skąd wiem? Bo jak uczymy kogoś na przykład spółgłoskę, na przykład B, ale nie jako alfabet, tylko jako dźwięk. Jak byście to przedstawili dziecku na przykład? To jest B, B albo K. Czyli ta końcówka Y to jest właśnie ten dźwięk. B, Y, Y, Y. I to jest najczęściej używana samogłoska. Czyli kn. Po prostu wsadzamy pomiędzy k i n ten y. I bardzo króciutki. Kn, kn, kn. Jeśli wam pomoże, po prostu wyobraźcie sobie, że nie ma samogłoski i po prostu przechodzimy z k na n.
Can, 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 coś takiego, ok? Can. Więc tak się to wymawia. Teraz kiedy można używać can w takim razie? Chcę się nauczyć, Daniel, powiedz mi. Zdania twierdzące. Super, każdy używa zdania twierdzące. W zdaniach twierdzących możesz wymienić can na can i będziesz brzmiał o wiele naturalniej. Zobacz. I can see you. Do dziecka możemy powiedzieć I can see you. Zwróćcie uwagę, nie mówię I can see you. Mówię I can see you. I can see you. Hey, I can see you. I can see you. I can see you. Po co to w ogóle robimy? Robimy to, żeby cała uwaga poszła na inne słowa, na ważniejsze słowa. W tym zdaniu najważniejsze słowo jest see, ten czasownik. I chcemy całą uwagę, cały nacisk, cały akcent zdania dać na see. I jak to możemy zrobić? Redukując can. Bo jak powiemy I can see you, to jest taki can see, niefajne. A jak powiemy I can see you, to tak fajnie jest na tym see you, I can see you. Nie, I can see you, I can see you. Czyli chcemy akcentować te ważniejsze słowa. W języku angielskim właśnie te gramatyczne słowa nie są uważane jako ważne, dlatego je redukujemy. A czasowniki, rzeczowniki to są ważne słowa i zawsze, zawsze je akcentujemy. Więc redukujemy can na can, żeby zwrócić uwagę na inne słowa bardziej ważniejsze. I can see you. Kolejne zdanie. My wife can play the piano. My wife can play the piano. My wife can play the piano. I tak po prostu naturalnie mówimy my wife can play the piano. Zamiast my wife can play the piano, can nie brzmi fajnie. Nie brzmi fajnie. O wiele naturalniej w takim zdaniu jest skrócić to na can. My wife can play the piano. Kolejne zdanie. COVID symptoms can last up to 6 months. COVID symptoms can last up to 6 months. Can last. I didn't say can last. I said can last. Can last up to 6 months. COVID symptoms can last up to 6 months. Słyszycie? Jak nie, to możecie zwolnić filmik i po prostu zwrócić uwagę na to, w jaki sposób wymawiam can na can. Living in a new country can be tough. Living in a new country can be tough. Can be tough. Living in a new country can be tough. He can come. He can come. He can come. Brzmi o wiele lepiej. I dlatego mówię, że Polacy źle wymawiają can, bo w tych wszystkich zdaniach moglibyście powiedzieć can i brzmiałoby lepiej, płynniej, naturalniej, ale nie robicie tego. Więc w teorii can jest poprawna wymowa, ale po prostu lepiej by pasowało czasami rzucić tym can. A nawet nie czasami, tylko często używać can. Też możemy zmieniać can na can W zdaniach pytających. Pytaniach. Świetnie, bo dużo korzystamy z pytań, więc przyda nam się. Can na can w pytaniach. Can you give me a hand? Can you give me a hand? Can you give me a hand? Czyli can you help me? Can you help me? Can you give me some help? Can, can, can. Zaczynamy od can, can you, can you, can you give me a hand? Zamiast can you give me a hand? Can you give me a hand? Totalnie redukuję. Can you give me a hand? Excuse me, where can I park? Where can I park? Where can I park? Akcent idzie na where i park. To są najważniejsze słowa tutaj. Nie can. Where can I park? No. Where can I park? Can I park? Where can I park? Słuchajcie, jeśli ten materiał jest wartościowy, proszę zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję i to pokazuje algorytmowi, że ten filmik jest dobry i że kolejna osoba powinna go zobaczyć. Dziękuję. How can I improve my English? Daniel, how can I improve my English? How can I improve my English? By using can. <laughs> How can I improve my English? Can you stop? Can you stop? Zamiast can you stop? Can you stop? Can you stop? Can you stop? See, it sounds better, it sounds more natural. Zdanie lepiej płynie, jak tak robimy, jak redukujemy. Can Adam come? Mom, please, can Adam come? Can Adam come? Can Adam come? There you go. Zdania twierdzące i pytania. Uwaga teraz, jak jest przeczenie, to nie redukujemy. Nie mówimy knt, knt. Tu jest jednak w brytyjskim can't. Mocna samogłoska. W amerykańskim can't, can't, can't. Coś takiego. Czemu jednak w języku angielskim jak jest zaprzeczenie, to to jest ważne i raczej tego nie redukujemy. No to przykładowe zdania. I can't hear you. I can't hear you. Ale możecie wykorzystać tą wiedzę, żeby lepiej rozpoznawać, czy zdanie jest twierdzące, czy zaprzeczenie. I can hear you i I can't hear you. To sam fakt, że jeden jest can, a drugi jest can't, to da się lepiej rozpoznać, bo często ludzie myślą, że te can i can't, po amerykańsku też can, can't, brzmią tak podobnie, że jak je rozróżnić, no to właśnie teraz wiecie. I can hear you, I can't hear you, I can hear you, I can't hear you. So widzicie, po prostu jak jest zredukowany, to na pewno jest zdanie twierdzące. I rzadko tak naprawdę usłyszymy tą mocną wersję, jak jest zdanie twierdzące. I can't hear you. We can't connect to the Wi-Fi. We can't connect to the Wi-Fi.
We can't connect to the Wi-Fi. Jakbym miał zredukować to słowo, to by brzmiało jak can't. We can't connect to the Wi-Fi. I to nigdy tak nie powiemy. Może jakiś Szkot. We can't connect to the Wi-Fi. Nie wiem. We can't connect to the Wi-Fi. Oi, you can't smoke here. You can't smoke here. Amerykanin, hey, you can't smoke here. You can't smoke here. Can't, can't. To będzie zawsze mocne. Teraz musicie wiedzieć, że jeśli chcemy akcentować, że to jest możliwe, że mogę, że coś może się stać i faktycznie chcemy podkreślić ten can, no to wtedy mówimy can. Dam wam kilka przykładów. Ktoś nam mówi, you can't swim. My mówimy, I can swim. I can swim. Trochę zaprzeczamy go, bo on mówi, że nie możemy. No, I can swim. I can swim. W normalnym zdaniu by było I can swim. I can swim. Ale tutaj no, I can swim. Tu jest bardzo ważne, żeby podkreślić ten tak, nie, umiem, umiem pływać. I can swim. Wtedy właśnie warto powiedzieć can. My brother can help us, but he doesn't want to. He can help us, but he doesn't want to. Może nam pomóc, ale po prostu nie chce. Właśnie chciałem podkreślić. He can help us, he just doesn't want to. He can, but he just doesn't want to. A normalnie po prostu tak, normalnie by było my brother can help us. He can help us, but he doesn't want to. My brother can help us. Widzicie różnicę? Słyszycie różnicę? Trust me, you can improve your English fast. You can improve your English fast. Tu działa tak, że może uważam, że ty nie wierzysz, że jest to możliwe, ale chcę podkreślić, że możesz poprawić ten angielski szybko. You can. You can improve your English fast. Kolejny przykład podobny do poprzedniego, na przykład dziecko mówi I can't do it, I can't do it. Chcemy go zainspirować. No, you can do it, you can do it, come on, you can do it. Ale jak ogólnie byśmy po prostu mówili komuś, dawaj, można też powiedzieć, you can do it, you can do it, czyli you can do it. Jeśli widzimy, że traci tą wiarę, ale tak normalnie, you can do it, you can do it. Jeszcze jeden przypadek, który warto znać. Krótkie odpowiedzi. Tutaj zawsze są mocne i nie redukujemy. Co mam na myśli? Ktoś spyta, who can play the piano? I can. I can. Krótka odpowiedź. I can, he can, you can, we can. Tu nigdy nie powiemy I can. Widzicie, jak to absurdalnie brzmi? I can to brzmi dziwnie, ale jak jest w zdaniu dłuższym, to to brzmi super. I can, nie. I can, who can play the piano? I can, mimo tego, że akcent jest mocniejszy na I, bo tu chodzi o mnie, tu jest ten całe znaczenie ja potrafię.
I can, to dalej can jest mocny. Może chcemy kupić nowego iPhone'a, pytamy się, can it record underwater? Can it record underwater? I gościu w sklepie mówi, it can. It can. Nie można powiedzieć it can. Można powiedzieć it can record underwater, ale jako krótka odpowiedź nie możemy powiedzieć it can. It can. Dziecko się pyta matki, can I stay at Michael's house? Can I stay at Michael's house? Matka odpowiada, yeah, you can. Sure, you can. You can. Nie można powiedzieć you can. You can. Teraz jeszcze jedna uwaga. Jak będziecie ćwiczyć ten can, tą weak form, to musicie zwrócić uwagę na to, żeby nie zwracać uwagę na to słowo can, jak będziemy je redukować. Bo jak człowiek uczy się wymowy, to jest bardzo skupiony na jakimś słówku i żeby je dobrze wymówić. Więc często ludzie ćwiczą ten can i zdanie brzmi trochę tak. My wife can play the piano. My wife can play the piano. Co tu jest nie tak? Niby ten dźwięk jest dobry, can, ale cały sens tego, że mówimy can, jest, żeby nie zwracać uwagę na to słowo. Więc mówiąc teraz tak, skupiając się na nim i mówiąc can, tak mocno uderzając to słowo, niszczysz ten cały zamysł, niszczysz ten cały sens. Chcemy jak najbardziej schować to słowo. Chcemy jak najbardziej zredukować i nie zwracać uwagi. Więc uważajcie, żeby tak nie akcentować tego słowa przez przypadek, jak ćwiczycie. Nie mówcie my wife can play the piano. Mówcie my wife can play the piano. My wife can play the piano. I dobrze jest zawsze połączyć z następnym słowem, jak najszybciej, skleić je. Can play, can play. My wife can play the piano. Nie zwracajcie uwagi, nie mówcie my wife can play the piano. It has to be my wife can play the piano. Living in a new country can be tough. Can be tough. I can see you. I can see you. I na zakończenie mam dla was wyzwanie. Obejrzcie dzisiaj jakiś filmik, serial, coś po angielsku, gdzie native'i mówią i spróbujcie wyłapać kilka razy, jak faktycznie stosują tą formę can zamiast can. My name is Daniel. I teach real English to real Polish people, and I'll see you next time.